Siemaneczko widzowie. Ja już prawie skończyłem ostatni rozrzutnik. E, tu jeszcze troszeczkę zostało tego podkładu, ale już go nie biorę e, ładowarką, bo no dwa razy już mi musiałem wchodzić do rozrzutnika i, i wyciągać gruz, nie? Dobrze się nic nie stało. Tutaj to nie wiem, się podłopatuje trochę, albo się to zepchnie w piździec i tyle. E, albo się po prostu łopatą wezmę na dwukółeczkę, wiecie, e, załaduję i to gdzieś tam sobie wywalę. Ostatni rozrzutnik, e, przyjeżdżam, ładuję Steyera na lawetę, jadę na robotę. E, ładowarkę też będę chciał załadować. Ładowarka waży koło, czy to e, wejdzie i czy laweta się nie złamie. <laughs> Zobaczymy. Dobra widzowie, sprzęt załadowany, jedziemy dalej. Lila jedzie ze mną? To wsiadaj z drugiej strony. Wsiadaj z drugiej strony, jedziemy. Słuchajcie, yy, wczoraj pisaliście do mnie prywatnie, czy komentarze pod filmem, czy tam pod TikTokiem, już nie pamiętam, że za mało e, podkładu daję, rozkładam pod drzewka, ale słuchajcie, dwie patelnie, czyli około pięćdziesiąt ton, rozłożyłem maksymalnie na dwa hektary. To i tak raczej dawka taka górna, a za duża. Słuchajcie, podkład popieczarkowy ma też sole, ma też jakieś tam chlorki, także no nie można tego nie wiadomo ile dawać, bo może w końcu się tak stać, że drzewka w ogóle przestaną rosnąć i, i po prostu no jeszcze gorzej, efekt będzie nie taki, jaki oczekujemy. Także e, ludzie sypią po piętnaście dwadzieścia hektarów, tak po piętnaście dwadzieścia ton maksymalnie, nie? Ja daję dwadzieścia pięć, także myślę, że jest ok. Tak się zastanawiam, jak tu jadę, bo tu zawsze policja lubi stać. Widzowie, ja to po prostu uwielbiam taką robotę, uwielbiam. Jeździć od sadownika do sadownika i wiecie, i sobie tam działać. Nie ma żadnej monotonii, zawsze a to tu się coś dzieje, a to tam coś się dzieje, a to coś się stanie. Zaczyna teraz deszcz padać. Także kurde, nie wyobrażam sobie roboty gdzieś na taśmie albo coś, po prostu. Ty, myślałem, że to dron jakiś tam na drzewie wisi, a tam wózek dziecięcy ktoś powiesił na drzewie. Pogięło go? Kuba, wycieraczki wymień, bo nic nie widać.
Widzowie, zaraz będziemy manitkę pakować na manika. Coś się boję, powiem wam, boję się o tego manika trochę. Nie wiem, czy on to wytrzyma. Ojej. Powoli, powoli. Nie oraj tak po ziemi. Tak. Tam jak? Z tamtej strony? Dawaj. Na razie nic się nie łamie. Oj, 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 oj. Wygina się, ale jest dobrze. O matko boskie. Czekaj, czekaj. Jeszcze trochę. Dobra, bo będzie gięło naprzód. Wytrzymał wjazd. Ciekawe, czy wytrzyma transport. Widzowie, Manik trochę się przegiął. Dobrze będzie? Przyjmijmy, że manitka waży tyle, ile Manik ma ładowności, czyli sześć i pół tony. Teoretycznie. Nie. Będzie dobrze. Co? A ten najazd? Muszę włączyć kamerę, bo jak coś się zarwie, to będzie śmiesznie.
Przegina, kurwa. Bo to w ziemię weszło. No. Zaraz sąsiad przyjdzie, będzie się dar. Ale co ja zrobię, jak tu inaczej nie można stanąć. Jego towar to już przerobiony, trzy lata podobno stoi. <laughs> O. O, i robota idzie. Im głębiej bierze, tym bardziej suche. Op, op. <laughs> Zaraz drzewo będzie leżało. <laughs> A jeszcze ze dwa razy walnie i się przewróci. Ale tutaj jest zarąbista droga, dojazd do pola równiutko. Z pełnym rozrzutnikiem strach jechać. Widzowie, jestem na robocie, kolejna awaria w Steyerze. Zaczep się urwał. Jeszcze ciągnie, ale już tak ledwo, ledwo. <laughs> Dobrze, że to u Mateusza na polu ten zaczep się urwał, bo to nie dość, że drzwi popsułem, to jeszcze jakbym zaczep u siebie urwał, to dopiero bieda by była. Widzowie, także u mnie codziennie coś się musi dziać. Zapraszam do subskrypcji kanału, widzowie. Im więcej subskrybentów, tym lepiej. No i huk bombki strzelił. Miało być dobrze, a pod drzewami grubo. Pod drzewami grubo. Nie no, oczywiście żartuję. Na drzewach też grubo. <laughs> Nie, to jest, powiem wam, jedyna działka, w której tak jest szampion, gdzie po prostu po niedzieli będę chciał go przerzedzać. Zobaczcie, co tu się dzieje. Bo po niedzieli będę chciał go przerzedzać um, globarylem. Chyba, zobaczymy jeszcze, co tam do tego wybiorę, ale mi się wydaje, że tak, że to będzie gro, globaryl. O, już zaczyna padać. U nas wczoraj tutaj mróz, nie mróz, tylko grad przeszedł. Nie, wczoraj? Przedwczoraj.
Ale nie widzę jakichś znacznych tam uszkodzeń. Może na górze gdzieś tam bardziej. Taki miękki ten grat był, wiecie? No, to jest jedyna działka, która będzie kwalifikować do przerzedzania gdzieś tam. No bo jest tak. Gdzieś ja tu widziałem takie dziwne, pęknięte te jabłko. Ale nie no, szkód nie narobił. Wiecie, przynajmniej w takiej fazie to on te jabłko nawet jak trochę zbije, no to gdzieś tam to moim zdaniem powinno chyba pozalewać. Nie wiem, co o tym myślicie. O. Dobra, biorę się za robotę. Wczoraj byłem na urodzinach u kolegi. Jak widzieliście to zdjęcie. I wam powiem, że dzisiaj mieliśmy rozkładać podkład popieczarkowy, ale w tym sztejerze się zepsuł. Ehm, o. W tym sztejerze się zepsuł mm, zaczep i miałbym dzisiaj jeździć sześćdziesiątką bez kabiny, ale jest tak wieje, że ja to pierdzielę. Ja bym zmarzł, jeszcze jakieś choroby się nabawił, to ja, to ja wolę nie. Wychodzę na podwórko, patrzę, mówię, trzeba olej wymienić manie, no, a patrzę, mana nie ma. Gdzie jest ten man? Zapomniałem, że u Mateusza przecież został. <laughs> No i to taka to robota. Dzisiaj dzień taki gospodarczy. Będziemy wymieniać olej w maniku. Pasowałoby już to zrobić. Póki co taką pukaneczkę sobie kupiłem. Nie wiem, czy trochę nie za mało, ale ale muszę to zrobić, bo normalnie tam są sadze. O, wlejemy. Inaczej zrobimy, bo zgasimy sprzęta. Mu się wylewa. O, elegancko. Czekaj, ja dobrą dziurę tu leję? Chyba to jest olej, nie? Dobrą. I niech pochodzi troszeczkę. Spuścimy, zalejemy dobrym olejem. Kupiłem dwie, bo to drogie, pięćdziesiąt złotych jedna taka do silników benzynowych i wysokoprężnych. Usuwa szkodliwe osady i pozostałości z wnętrza silnika, a tym samym zapewnia optymalną moc i zastosowanie. trzysta, trzysta mililitrów wystarczy na sześć litrów oleju. A tu jest, ile do manika wchodzi litrów? Muszę to sprawdzić. Ale powinno być dobrze. Dobra, teraz odpalimy, niech sobie pochodzi.
Zobaczcie, jak zdrowo man od dołu wygląda. Jakiś ciul dokręcił tak, że... Oho! Puściło, dobra. Myślałem, że coś pękło. A, la, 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 la. O, i tu jest filtr oleju. Bajeczka obok. Dobra. Miseczkę trzeba. No, prawie bańka dwadzieścia litrów starczyła. Zobaczcie, jaki to jest gnój. O. Czarne, nie wiem co. Hej, chodź, ci pokażę. Zobacz. Ja w rękę uderzyłem. Kurwa. Chodź, zobacz.
Weź.
No chodź. Bym ci twarz pomalował. Widzowie, problem z filtrem. Nie mogłem go wcale odkręcić. E, ale mam taki klucz, zdobyłem. Musi pójść, kurwa. Musi. Przyjechałem troszkę w Prince'a zobaczyć, jak to wygląda. Leży trochę tych zawiązek. Coś tam będzie. Powiem tak. Rozmiarówka na pewno będzie spora. Sporo będzie. Znaczy tu grad zbił. No ale też tak jak jadę, to patrzę, zależy od drzewa. Gdzie niegdzie, niegdzie jest więcej tego Prince'a, gdzie niegdzie mniej. No. Ale zawiązek też leży na, na ziemi od groma. No ale tak jak tutaj na Goldenie, to widzę, że go zostanie idealnie, idealnie. Jest tu potencjał na plon. Widzicie to? To jest fitotoksyczność. Za dużo mocznika dawałem. Bo chyba z dwa razy tak w niedużym odstępie po pięć kilo na hektar. A zresztą ja tu dawkę większą mi troszkę dałem i taka fitotoksyczność się troszkę niestety zrobiła, ale to nie przeszkadza. Tak, jest tutaj potencjał na plon. Zobaczymy. Widzowie, jestem na Goldenie, takiej działce, gdzie dosyć mocno wymarzło. Pytanie, jaki będzie opad. Jaki będzie opad, ale tragedii jakiejś tragedii jakiejś nie ma. Także oby w tym roku tutaj coś było. No ale o. Pam, zostaną. Coś tam chce lecieć, coś tam chce spadać. Ciężko ocenić jeszcze. Tak. Wcale nie rośnie, korto dostało, to wszystko się trzyma.
Chłopaki jadą, dzisiaj pryskają. Najprawdopodobniej nawozem siarkowo-wapniowym. No i dobra. Tak to wygląda. Troszkę padało wcześniej, położyłem się na drzemkę. I taki człowiek chodzi zamulony troszeczkę. <laughs> Powiem wam, że ten e, ogólnie dobrze by było, aby wczoraj, dobrze byłoby, jakbym wczoraj sobie opryskał jakimś tam kaptanikiem, delanikiem, czy tam siara, nawozem siarkowo-wapnowym na parcha, albo dzisiaj, ale ta pogoda jest taka, że co chwilę pada. Ogólnie jeśli chodzi o Goldena, takie ciągłe zwilżenie też niedobre, bo może spowodować ee, ordzawienia. Ale myślę, że we wtorek, we wtorek powinno się zrobić zabieg. Gdyby było około dziewiętnastu stopni w dzień, to nie wiem, może jakieś skorę czy coś. Cholera wie, zobaczymy, co tam się wymyśli. No a co tu słychać u Goldena na P czternaście? Kurde, rośnie gruby. Słuchajcie, tutaj tak pokrasiłem delikatnie, niczym Robert Makłowicz swoje potrawy tym podkładem popieczarkowym pana Goldena. Nie no, tutaj też grubo, kurwa, panie. Kurde, tu też to stoi, ale o, o, o. Wszystko sztywniutko. Wszystko sztywniutko. To niedobrze. Ale liście już się poprawiły, widzicie? Że troszeczkę już złapały inny kolor. Nie wszędzie, ale tak jak tu, o, już jest delikatnie lepiej. No i tak to, widzowie, wygląda.